To jest Dzień z Republiką. Łukasz Jankowski, witam Państwa bardzo serdecznie na naszej antenie. Biegniemy tam, gdzie tętni rytm polityki w poniedziałek dziewiątego czerwca, czyli przed siedzibę Państwowej Komisji Wyborczej. Tam jest Konrad Chmioła i czekamy, czekamy na to, co się wydarzy. Czy będzie jakaś ostatnia szarża, ostatnia próba de facto zmiany wyniku wyborów albo ich podważenia, czy jednak wszystko przebiegnie zgodnie z zapisami prawa. Więcej szczegółów o tym, co się w tej chwili dzieje w P K W, bo tam cały czas trwa chyba jakieś pewne przyciąganie liny. Ma dla Państwa Konrad Chmioła i tłum, tłum ludzi za naszym reporterem, za Konradem, więc coś się dzieje przed siedzibą P K W.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Łukaszu. Rzeczywiście czekamy tutaj na członków Państwowej Komisji Wyborczej i rzeczywiście ta szarża, o której wspomniałeś, to posiedzenie P K W, które dzisiaj się nie odbędzie, natomiast będzie nieoficjalne, nieformalne spotkanie, którego, które nie może wyrządzić żadnych skutków prawnych. Natomiast jeżeli chodzi o tą szarżę, no to tutaj rzeczywiście Państwowa Komisja Wyborcza, jeżeli jednak spotkałaby się w sensie formalnym w tym tygodniu, mogłaby przedstawić takie sprawozdanie, na którym, w którym omawiałaby wszystkie ewentualne wątpliwości dotyczące ważności wyborów prezydenckich, a jeżeli chodzi o właśnie te wątpliwości, to kwestia różnicy w głosach między prezydentem elektem Karolem Nawrockim a drugim kontrkandydatem Rafałem Trzaskowskim. Rzeczywiście w kilkudziesięciu komisjach wyborczych były nieznaczne różnice głosów pomiędzy nimi i właśnie kwestia przypisania wyników w poszczególnych komisjach i wyników zwycięskich miała miejsce na odwrót, to znaczy nie temu, któremu powinno zostać de facto przypisany wynik, został przypisany. I to ma być podstawa według Ryszarda Kalisza do podważenia ważności wyniku wyborów. Warto wspomnieć, że Państwowa Komisja Wyborcza nie może podważyć tych wyników, może to zrobić Sąd Najwyższy, Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego. To sprawozdanie, które P K W mogłoby podjąć, trafia do Sądu Najwyższego, a wówczas być może Sąd Najwyższy stwierdza nieważność wyborów. Taki scenariusz na razie wydaje się nieprawdopodobny. P K W zatwierdziła w sensie formalnym konkret. Karol Nawrocki jest prezydentem elektem. No, czekamy na to, co może wydarzyć się dalej.
Kiedy są spodziewani przedstawiciele, kiedy pojawi się także przewodniczący P K W Sylwester Marciniak?
Na godzinę siedemnastą wstępnie to spotkanie zostało zaplanowane i też spodziewamy się tych członków. Na razie jeszcze nie widzieliśmy, żeby ktokolwiek wchodził do budynku. Jest z nami wiele redakcji, ale naszym oczom nie umknął na pewno żaden z nich. Rozmawiałem też z rzecznikiem prasowym Państwowej Komisji Wyborczej. On potwierdził to, co, co tutaj obiega media, czyli kwestię tego, że to spotkanie nie będzie, nie będzie formalne. Być może uda się nam porozmawiać bezpośrednio z, na przykład z przewodniczącym Sylwestrem Marciniakiem. Taka wola jest z tamtej strony, ale kwestie formalne po prostu mogą to ograniczyć w zależności, jak długo potrwa posiedzenie. No ale na pewno zobaczymy też w następnych dniach kolejne próby, bo przecież to nie jest tylko plotka dziennikarska. To, że faktycznie mówi się o podważeniu wyników wyborów prezydenckich, pada ze słów, z ust samego ministra sprawiedliwości Adama Bodnara czy Romana Giertycha. To oni tak naprawdę lobbują, forsują tą wersję tego, że być może z wyborami działo się coś nie w porządku. To w zasadzie ciekawa sprawa, ponieważ sam Ryszard Kalisz zarazem powiedział, że należy przyjrzeć się tej sprawie, poddać to pod analizę w, w gronie Państwowej Komisji Wyborczej, ale zarazem dodał, że przecież te różnice pomiędzy kandydatami w głosach, które mają stanowić jakiś punkt do, do analizy, no nie są tak istotne w skali całego głosowania. Przypomnijmy, że przecież różnica pomiędzy Karolem Nawrockim a Rafałem Trzaskowskim w wynik w drugiej tury wyborów prezydenckich to około trzysta siedemdziesiąt tysięcy głosów, więc tutaj te kilkaset głosów, które de facto mogłyby zostać przypisane Rafałowi Trzaskowskiemu, no nie mają jak wpłynąć na wynik wyborów.
O czym mówił Konrad Chmieła, pozostajemy na miejscu przed siedzibą Państwowej Komisji Wyborczej. Tam będziemy czekać do momentu, kiedy się okaże, czy dzisiaj ta szarża zwolenników obecnej władzy na wybory okaże się skuteczna, czy nie, chociaż prawnicy nie mają wątpliwości. Jeżeli trzymać by się litery prawa, zapisów konstytucji, sprawa jest jasna i oczywista, jak powinno się postępować. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, to powinien odpowiednie skargi kierować do Sądu Najwyższego, do konkretnej izby tegoż sądu. Teraz z nami prawnik, mecenas Michał Skwarzyński. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No to opiszmy na początek tak po Bożemu, chciałbym powiedzieć, jak to powinno wyglądać, jak powinien ten proces teraz przebiegać zgodnie z polskim prawem.
No mamy okres wpływu jeszcze protestów wyborczych. To nie jest tak, jak próbuje to przedstawić opozycja, że mamy do czynienia z jakimś masowym fałszowaniem wyborów, ale trzeba oczywiście uszanować każdy głos. Jeżeli zdarzyły się w promilowych, bo to są, proszę pamiętać, na trzydzieści dwa tysiące obwodowych komisji wyborczych promilowe zdarzenia, że coś źle wpisano w system, to oczywiście z szacunku dla głosu każdego z nas należy tę sytuację poprawić. Od tego jest Sąd Najwyższy, od tego są protesty wyborcze. W momencie, kiedy wszystkie te protesty wyborcze zostaną rozpoznane, pełna Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych podejmie uchwałę o stwierdzeniu ważności wyboru prezydenta Rzeczypospolitej. Czy się to komuś podoba, czy nie, w naszej ustawie o Sądzie Najwyższym podział kompetencyjny między izbami jest właśnie taki, że to ta izba jest właściwa. Przypomnę, że ta izba stwierdzała ważność poprzednich wyborów, ale Przecież ona siódmego maja wydawała konkretne orzeczenia, które przecież obecna P K W później wcielała w życie i to dotyczyło przecież wyborów prezydenckich, żadnych innych. Jakoś wtedy Państwowa Komisja Wyborcza i członkowie tej komisji, Państwowej Komisji Wyborczej nie kwestionowali statusu tej izby i wykonywali te orzeczenia Sądu Najwyższego. A teraz jest próba przeciągania liny i próba dosyć jasna. Pan Ryszard Kalisz bierze udział w pewnego rodzaju dalszym ciągu ustawki Tuska, bo chce po prostu doprowadzić do sytuacji takiej, w której będą pretekstowe działania, czy to w zakresie zbierania głosów pod wotum zaufania rządu, czy to pod mobilizację swojego najbardziej aktywnego elektoratu, żeby próbować przeciągnąć zaprzysiężenie Karola Nawrockiego, żeby próbować przyciągnąć stwierdzenie ważności wyborów przez Sąd Najwyższy. To włączył się zarówno pan Adam Bodnar, w to włączył się, o czym się zapomina wcześniej, pan sędzia Dariusz Mazur, sugerując, że po prostu brak udziału przedstawiciela prokuratora generalnego i przeciągnięcie uchwały P K W ponad trzydzieści dni, przepraszam, uchwały Sądu Najwyższego, postanowienia Sądu Najwyższego o stwierdzeniu ważności wyboru pana prezydenta elekta Karola Nawrockiego spowoduje kolejne nowe wybory. No, niestety organ, który ma charakter ochrony konstytucyjnej wyborów, z uwagi na to, że są tam członkowie, którzy delikatnie rzecz ujmując nie powinni tam zasiadać, no nie wykonuje swojej funkcji. Ja przypomnę tylko, dzisiaj nie odbywa się żadne posiedzenie tego organu, jakim jest Państwowa Komisja Wyborcza. To jest spotkanie członków, nie została podjęta żadna uchwała w przedmiocie zebrania P K W, więc dzisiaj uchwały formalnie w ogóle nie powinny zapadać i mam nadzieję, że nie będą niezgodnie z prawem zapadać. To jest działanie czysto P R-owe, czysto polityczne, bardzo nieodpowiedzialne, bo przypominam, że my mamy tę przewagę na przykład nad Niemcami, że nasza głowa państwa pochodzi w, no, z demokratycznych wyborów. Dlaczego siłę ma Donald Trump taką, jaką ma? Bo on mówi, że za mną stoi tam, nie wiem, sto pięćdziesiąt milionów głosów, tak? My możemy mówić dokładnie to samo oczywiście w innej skali państwa i mówić, że za naszą głową państwa stoi ponad dziesięć milionów głosów. To jest bardzo mocne osłabianie własnego państwa i głowy państwa na arenie międzynarodowej. Bardzo niebezpieczna rzecz, zwłaszcza że wszyscy doskonale wiedzą, że nieprawidłowości są w każdych wyborach. Tutaj jeżeli można mówić o jakiejś wątpliwości, to wątpliwości powinno budzić, dlaczego był aż jeden procent nieważnych głosów, a przecież mieliśmy tylko dwóch kandydatów do zaznaczenia. Czy to naprawdę wszyscy byli tacy, którzy, którzy się pomylili, czy to były jakieś działania powodujące.
Albo którym się nie podobał żaden z kandydatów. Też tak mogło być, że ktoś do wyborów poszedł, ale chciał dać wyraz swojej dezaprobaty, dlatego że wybór jest taki, a nie inny. I to też można zrozumieć. To jest też w demokracji dozwolone.
Oczywiście.
Panie mecenasie, jeszcze jedno pytanie.
O Izbę, konkretną Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych w Sądzie Najwyższym. Izbę, która jest raz uznawana, raz jest nieuznawana. Przed wyborami słyszeliśmy z ust polityków koalicji, że w zasadzie wybory mają domniemanie ważności, ale wtedy w sondażach, części sondażów liderował Rafał Trzaskowski. Teraz sytuacja się zmieniła, wygrał Karol Nawrocki i już jest inna wykładnia, że, że jednak bez tej decyzji Izby nie ma wyborów i ich ważniejsza, skoro nie ma wyborów, no to albo pan marszałek Hołownia będzie prezydentem, albo nowe wybory. Trochę w ten deseń stara się iść minister Bodnar, minister sprawiedliwości, który mówi, teraz decyzja należy do Szymona Hołowni, on podejmie decyzję, co dalej z prezydentem.
Znaczy, proszę Państwa, ja dokończę tą myśl poprzednią, żeby tutaj nie jakaś dezinformacja, broń Boże, nie została w przestrzeni publicznej. Nawet jeżeli ten jeden procent jest jakiś wątpliwy, to i tak nie wpłynął na wynik wyborów z uwagi na przewagę, jaką miał Karol Nawrocki. Więc tutaj nie ma żadnego takiego merytorycznego tytułu do podważania wyników tych wyborów. Zostają kruczki i sztuczki prawnicze. O czym powiedział właśnie pan redaktor. To jest taka próba wykorzystania sztuczki, że oto mamy izbę, która i sędziów Izby, których status jest kwestionowany w E T P C i w T S U E, tylko nikt nie bierze pod uwagę, kiedy jest kwestionowany i jak jest kwestionowany. Nikt nie podważa e, tak zwanych neosędziów, ani T S U E, ani E T P C nie mówi, że to nie są sędziowie. Oni mówią tylko tyle, że w niektórych przypadkach, w niektórych składach nie tworzą oni sądu, ale to są przypadki rozpoznawania skargi nadzwyczajnej, a nie stwierdzania ważności wyborów. Nigdy żaden organ międzynarodowy się w tym zakresie nie mógł wypowiedzieć i się nie wypowiedział, dlatego że kompetencja stwierdzenia ważności wyborów i organu, który my sobie określamy w Polsce, to jest wyłączna kompetencja państwa. I państwo ma prawo wybrać nawet samych neosędziów do stwierdzenia ważności wyborów. To, co mówi Bodnar, że ta izba jest kwestionowana, ona nigdy nie mogła i nie może być kwestionowana w tym zakresie, jakim jest ważność wyborów. W tym zakresie kwestionowana zresztą nigdy nie była. Ale nawet przyjmując tę argumentację Adama Bodnara na wyrost, tak można powiedzieć trochę po adwokacku, to i tak neosędziowie w rozumieniu prawa międzynarodowego mają prawo stwierdzać ważność tych wyborów.
I to jest wykładnia prawna pana mecenasa Michał Skarżyński.
To jest dla każdego to oczywiste.
Dziękuję bardzo za rozmowę, panie mecenasie. A my teraz jeszcze na chwilę przeniesiemy się do Kuźnic.
Dziękuję.
Tam jest Agnieszka Średniuk-Maciorowska.
W miniony weekend niemal wszystkie placówki Straży Granicznej w województwie podlaskim były obciążone naprawdę dużą ilością pracy, dlatego że cudzoziemcy tutaj forsowali tę granicę i barierę techniczną i rzeki graniczne, aczkolwiek nie wszystkie placówki, na przykład tutaj w Kuźnicy akurat w miniony weekend było stosunkowo spokojnie. Ale to nie znaczy, że zawsze tak jest, bo niestety w tej chwili cały czas trwa przerzucanie nielegalnych migrantów. Na czatach, na grupach migranckich można przeczytać, że to w tej chwili jest no, najlepsza pora do tego, żeby się przedostać na zachód Europy, bo tutaj nikt nie chce do Polski, nie szuka tutaj pomocy. Zresztą ci cudzoziemcy, którzy przedzierają się przez polską granicę, wiedzą doskonale, że u nas jest zawieszone prawo azylowe, nie można tutaj ubiegać się o ochronę międzynarodową.
I oni są tego świadomi. Ich celem, tak jak było od początku, tak i teraz jest przedostanie się na zachód Europy, przede wszystkim do Niemiec. W tej chwili najbardziej tacy aktywni w przemycie ludzi są Pakistańczycy. To oni organizują wyjazdy z kraju dla swoich obywateli, chociaż nie tylko, bo organizują także wyjazdy dla obywateli innych państw, ale można powiedzieć, no, uaktywnili się, bo wcześniej byli, były to głównie tak zwane biura podróży z Iraku, później też były w innych państwach. W tej chwili takich biur podróży narobiło się sporo właśnie w Pakistanie, które załatwiają i wizy pracownicze, i wizy turystyczne, w każdym razie różne wizy, najpierw do Federacji Rosyjskiej, później na Białoruś, ale także, co ciekawe, oferują na czatach migranckich wizy do Polski. No ale czy one są prawdziwe? Raczej nie, dlatego że można tych, też na tych czatach znaleźć do, różnego rodzaju dokumenty podrabiane, na przykład fałszywe paszporty, fałszywe jakieś dokumenty ukończenia szkół, które są potrzebne i tak to wszystko niestety trwa. Dlatego tutaj cały czas Straż Graniczna ma sporo pracy, bo musi odpierać również fizyczne ataki, bo cudzoziemcy, którzy forsują granice, używają kamieni, konarów drzew, gałęzi. Niestety tak to wszystko wygląda. W piątek ponad dwieście dwadzieścia prób, w sobotę ponad dwieście pięćdziesiąt, w niedzielę ponad dwieście prób nielegalnego przekroczenia granicy. Tutaj Straż Graniczna pilnuje, czuwa razem z Wojskiem Polskim. Z Kuźnicy Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska, Republika.